It's me, Mario!
Ech, jak zwykle nie wziąłem sobie do serca tego, że no ja na tym emulatorze muszę mieć inny przycisk nagrywania, bo domyślnie na Bandicamie, cholera, na Bandicamie mam F12, a F12 dla tego emulatora znaczy, żeby wyłączyć grę. Więc trochę do dupy.
Okidoki.
Mogłem pomylić, cholera jasna. W dupę. No dobra. Tutaj mamy Super Mariana. Już zaczynamy tutaj porządnie grać. Jeszcze na jedną uwagę wam tutaj przedstawię, że ja mam taki jeden plan. Tylko że ten plan nie wiem, czy będzie udany, bo ja mam coś takiego do rozkminienia, bo no niestety mam problemy finansowe i coś na czarną godzinę trzeba wykombinować. Mianowicie taką sprawę. Jest sobie realnie. Ja mam gdzieś tak około 10 euro w portfelu, bo ja przetrzymywałem przez kilka lat w różnych po prostu narodowościach te euro i zwyczajnie no... Cholera, pozwiedzamy sobie trochę. I no kurde, ja chcę wymienić te euro, tak? Znaczy nie wymienić, ja chcę tak rozmienić te euro, żeby to było w postaci banknotu. W kantorze to nie da rady, bo w kantorze tylko wymieniają banknoty, ja mam natomiast monety. Tu już jedna gwiazdka nam się załadowała. Wiem, mogę już otworzyć te drzwi. No i zrobić tak, że u pani sprzedawczyni w miejscu kasowym wymienić te drobniaki na jeden banknot czy dwa banknoty 5-eurowe. Jak myślicie, czy tak można zrobić? Bo ja naprawdę nie wiem. Bo obecnie no niestety jednak z kasą to źle stoję i muszę mieć naprawdę pieniądze. Bo muszę kupić właśnie tego Spinballa i zastanawiam się, czy nie kupić na Allegro tego Sonica 2 na Mega Drive'a, bo jest. A Sonic 2 na Mega Drive'a oryginał to jest bardzo ciężki rarytas. No dobra, a więc tutaj widzimy się w kolejnym zadaniu, tak? No w porządku, więc mamy tutaj teraz pierwsze zadanie, najgorsze moim zdaniem. Może nie jest takie trudne, ale ja pamiętam, że ja miałem z nim problemy, mimo że to jest bardzo proste, ale ja po prostu tego nie lubię i zaczynamy wobec tego drugie zadanie dla tej mapy, tylko zaraz, co się stało. No dobra. Aha, tu nie ma save'ów, ja muszę tak po prostu cisnąć. To się samo zapisuje, jak widzieliście w wyborze zapisu. Nintendo naprawdę dało już tutaj radę. Zbierajmy sobie monetki. Nam się przydadzą. Tutaj, jak macie ten wykrzyknik, to będzie coś sekretnego, ale to później dopiero odblokujemy. Na razie musimy iść do tego kutafona, który jest na samej górze tej góry. Cholera! Musiał mnie jakiś czubek walnąć.
I jeszcze jedna sprawa. Subskrybujcie pewnego jegomościa, który nazywa się Hejkso2. On jest tam u mnie w polecanych na YouTubie pokazany. Oczywiście na ostatnim miejscu, ale to się... Znaczy, to na ostatnim miejscu, jak jest nierozwinięte całe te... No, cała ta lista. I kurde, muszę złapać to. Dobra. I jak to mamy powiedzieć? Aha, ten jegomość robi zajebiste, znaczy on nie robi, on po prostu wstawia tylko zwykłe odcinki w Świat według Kiepskich, ale naprawdę ten chłopak ma ambicje co do tego, bo to jest, Świat według Kiepskich to jest mój ulubiony serial, jaki w ogóle jest, prócz tam Miodowych Lat, czy jakieś tam Jestem starowiekowy, ale kurde, naprawdę. Świat według Kiepskich na jego profilu to jest obowiązek! Cholera! Nie, <laughs> dobra, idziemy inaczej. Kurde. Chciałem skrótem przejść, ale się nie udało. Możesz. Żeby to grzmot trafił. Tutaj niektóre elementy są dwuwymiarowe, więc niestety no troszeczkę oszukane, takie 3D lekkie. Nie takie jak Mario. Ale trudno. Nie. Bo tam chyba nie można iść, nie? Czekajcie, jak to się obsługiwało. Nie, no można iść. Kurde, normalna kamera Mario. <laughs> Jeszcze można by było tak grać, trochę z przybliżonym kątem GTA, ale nie, grajmy normalnie. Tak jak to Nintendo dało tutaj ciekawą kamerkę. Z tymi armatkami to ja wam powiem, jak tu ma być. Bo to też jest już potem. <clears throat> O, doładowanie, a nie, doładowanie życia to też zostaje za pieniążki. No i właśnie tu też jest taki pewien pozytyw. Idziemy na tą górę. Mamy tego króla jakiegoś. Co? Fuck you, motherfucker! To nie jest taki trudny boss, dlatego że trzeba złapać za jego dupę. Okej, więc zaczynamy. Tutaj miałem błąd z komputerem i niestety nie zobaczyliście tamtego zadania. Więc my przejdziemy do już samej tej sekwencji. Okej, mamy już tutaj to miejsce.
Tak, jestem wielkim bimbombem, tym. W dupie z tym. What the fuck is this? Ja się dziwię, dlatego że, no kurde nie! Wow! Patrzcie, to się robi tak. Idziemy na niego od tyłu, bierzemy go za dupę i po prostu tutaj rzucamy go. Dostaje w dupę ten kurde kutafon. Jak przestanie iść w miejscu i ruszy, wtedy musimy znowu go złapać i kolejny raz go rzucić. No i kolejny raz znowu. Bo to jeszcze za mało. No i doznał piźnięcia, nie? Widać, że potem już robi się taki, jak to powiedzieć... Nieważne, robi się taki po prostu dla nas bardziej miłosierny i on po prostu tak, no... Przekazał nam tą gwiazdeczkę, którą zebrałem wcześniej. Bo mi się tutaj wszystko skopało, komputer nie wytrzymał i musiał mi się jak zwykle zawiesić. Więc to... Cholera. Więc to jest taka rzecz. I ten tego. Moment, muszę tutaj wszystko poukładać. Trochę miałem zasłonięty tego wywietrzoniem. No ogólnie chłodzenie miałem zasłonięte tymi gazetami jakimiś. No i dobra. Kolejne zadanie to mamy tutaj tym razem wyścig z tą kupą. Tak, nie śmiejcie się, kupa przez 2O. Dziwnie to wygląda, nie? Ruszajmy, kurde. I teraz ja bez żadnego pierdzielania się będę patrzał tylko na trasę i tylko na zagrożenia. Ponieważ ja będę musiał to szybko... Ła! Kurde, biegnij! Mogłeś się zamienić w ducha w tym momencie i by cię tamto nie zeżarło. <laughs> Wow. I szybko tutaj. On jest tak powolny pod górkę, ten łeb, że dosłownie nie wiem. <laughs> To ja już go dawno wyprzedziłem. Ła! Ła! Mario fajnie skacze. I co myślisz, że taki kozak jesteś, ty głupi żółwiu? Jak to się mówi, żółwie są powolne. Więc to jest ewidentna prawda, chociaż on, w odróżnieniu od innych, on na pewno biega szybciej od swoich tych kutafonów. I ja jestem pierwszy, motherfucker. Czas się zatrzymał, tylko kurde, ja chcę dotknąć tej... Nie da się. No proszę. Dobra, gdzie ten fiut?
Czekajcie, bo ja nie wiem, nie widzę go. A, spóźnił się. Spóźnił się na rozpoczęcie roku szkolnego. Au. Mój ryj. Ej, co ty z nim robisz? A pf, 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 pf. Kurde. Z jego dupy wyszła ta gwiazdka. Jaka dziwna... Nie wiem. Ja pierdzielę. I z jego dupy wyszła ta gwiazdka, no. Nintendo. Co wy robicie? Mhm. Mogę już w tym momencie otworzyć pewne drzwi, ale mi się nie chce. Ja jeszcze raz wezmę inną tą. Shoot the island in the sky. Czyli wiadomo, już mamy tutaj dostęp do armatki. Nie, musimy zagadać do jakiejś tfu. Tak, właśnie trzeba było zagadać do tej różowej bombki. I teraz mamy okazję już w każdym poziomie, gdzie się znajduje właśnie taka właśnie armatka, to właśnie możemy dzięki niej sobie lecieć. No właśnie nie do końca lecieć, bo kurde, nie polecę właśnie tam. Prawie. Blisko. Trzeba co innego wziąć. Z innej strony zajść trzeba. Dobra, tutaj. O ty, frędzlu ty. Będzie ten przedmiot taki ukryty? Nie, jeszcze nie. Jeszcze nie. Czekajcie, muszę zobaczyć tą plakietkę tutaj. Special Blocks. No to nie. No to jeszcze nie to. Z innej armatki trzeba tam pójść na górę. Tylko której? O, już wiem, chyba tu. No Mario! Nie bądź przypał. No idź tam na dół. Ty mały ty! Grubasku. O właśnie. Nie, przelecę! Au. No właśnie, szkoda mi w tym momencie Mario. <laughs> Dobra, jeszcze raz. Kurde, ciężko wycelować. Pewnie, że niżej. A nie, to tak wtedy. To nie, to mogę źle wycelować. Tam na tą wysepkę, nie! Szybko! Wow! O, hura. Udało się. Dobra. Tutaj mamy taki ten przedmiot. I właśnie w niej znajdowała się właśnie nasza gwiazdka. Tylko chwila. Mogę wziąć tą monetkę.
No i dobra. I bierzemy tą gwiazdkę. No. To się nazywa zbieranie przedmiotów. 4, 5, 9 znaczy się, przepraszam, to wszystko przez te życia mi się pomyliło. Zobaczmy jeszcze, co będzie w kolejnym zadaniu, bo już nam niewiele tego zostało. Żaden problem, więc jedziemy wobec tego. Moje ulubione zadanie z tych wszystkich, czyli zbieranie tych czerwonych pieniążków. Moje bardzo ulubione zadanie. Ponieważ ja akurat wiem, gdzie one są. Jednak widzieliście, było tam na tej wysepce, więc teraz idziemy tam zbierać wszystkie te monetki. Wypierdzielaj mi. Gdzie jest ta monetka? Tutaj. Dobra. Kurde, bierz to. Fuck. Myślałem, że mnie dorwie. Dobra, parę tych jest tutaj gdzieś. Pokażę wam, o co chodzi z tymi drewienkami. Czekajcie. Takie na... Dla odmiany co innego. Kurde, ciężko mi tu wycelować. Bierzemy A i potem Z-kę. Oczywiście u mnie na klawiaturze jest to C. Więc Z i C to odpowiada, no to dobra, A i Z to odpowiada właśnie za to, że ja skaczę i właśnie dupą ląduję na tym drewienku. Ja je tak niby wciskam w ziemię. Kurde, wypierdzielaj mi ty głupia bumbo. I nic. Bo na razie to nie w tym zadaniu. Ile mam tych czerwonych? 5. Jeszcze 3. Dobra, wiem, gdzie jest jedno. Nie oszukujmy się. No i tutaj to właściwie będzie na tyle. To mi będzie starczyło. Kurde. Te drzewa mi głupie zasłaniały widok. Dobra, mamy już ułatwienie. Ale to nic dla mnie. Jedna monetka była właśnie tam, gdzie widzieliście, jak szliśmy pod górkę. Czyli biegniemy tam. Bez zatrzymywania się, bo potem to wiadomo, wylecimy na dół. I najlepiej idźmy do tamtej armatki, gdzie ostatnio użyłem jej.
Dalej Mario, dalej, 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 dalej. Jeszcze kawalątek, jeszcze, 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 jeszcze. O, jak fajnie. Dobra. I zróbmy tak, żebyśmy wycelowali tam właśnie na tamto miejsce. Tak jak wtedy, tak? Trochę w tą stronę, do góry, troszeczkę. O, i tu teraz. Dobrze. Ła! Spokojnie, Sonic wariat, tylko. O, i jest. Gdzie jest to? Gdzie jest to cholerstwo? Gdzie? Nie, tu go nie ma. O, widzę już. Dobra. Au. Naprawdę, efekty na Nintendo 64 są bardzo fajne. Podobają mi się, nawet do dzisiaj. Cholera, muszę się wracać w tamto głupie miejsce. Tutaj te questy są po to, żeby mieć więcej gwiazdek w danym tym samym levelu. Żeby po prostu, no, nie mieć tak wcale źle, tak już na początek gry, jak na, nie wiem, na taki pierwszy razik. A więc tutaj było to wszystko. Dobra, hit. Już mamy 5 gwiazdek. Trzeba ich uzbierać co najmniej 150, coś koło tego trzeba zebrać. Ich jest strasznie dużo. Zobaczmy jeszcze, jakie są, ale już nie będę nic robić, bo to będzie na tyle. Albo może jednak nie. Mario Wings in the Sky. No właśnie, tu jest jedna ciekawostka, ponieważ tutaj musimy wziąć chyba pewien przycisk. Będą się aktywowały te wszystkie kwadraty. Mi się przynajmniej wydaje. Tak, dobrze mówię. Te wszystkie kwadraty będą się aktywować i będziemy mieli dostęp do tej czapeczki. Huh? Co robi tam ta kupa? Ej, co nam uciekłeś? Ej, what the fuck is this? Ej, co to ma być? A, obczajam temat. Patrzcie. To jest dobre. Jedziemy na muszli żółwiowej. <laughs> Dobre. Uwielbiam ten motyw. Yahoo, kurde. Mario skateboardzista. Fuck yeah. Zbieraj życie. Dobrze. Ach, no widzicie, jak się styczymy z tą właśnie powierzchnią taką, to właśnie będziemy mieli przesrane. Ale uciekaj!
Special caps in red, green and blue blocks. Nie wiem, o co biega. Ja wiem, znaczy ja wiedziałem, podpowiadam, ja wiedziałem. Ja wiedziałem, jak to zrobić, ale kurde, nic mi nie przychodzi teraz do głowy. What the fuck? Ej, moment. Nie, nic. Ty też nic, tak? Bon voyage, motherfucker. Teraz to ja już się totalnie poddaję. Ja dzisiaj po prostu nie myślę, szczerze mówiąc. Chyba trzeba w innym levelu to zrobić i zdobyć taką tą właśnie czapeczkę z skrzydełkami. Nie wiem. Ja na razie tutaj sobie biegam. Wcisnąłem jakiś ten przycisk, ale to i tak nic. Chyba nie to. Ja na razie nic nie wiem. Trzeba przejrzeć to na... O, what? Co ja widziałem? Ale nie, tak mi się wydawało. Huh. Dobra. Nie będę wam tutaj zanudzać. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Tak, odblokowujemy drzwi. Okej. Mamy kolejny tutaj mój ulubiony level z śniegiem. Tak, zima. Mój ulubiony motyw w grach w ogóle. Ale tak ogólnie to raczej nie za bardzo. <laughs> Wiem, trochę popryćkane, ale cóż. I tutaj też odblokowujemy drzwi do kolejnych zadań. Tak. Statek. Tylko że ja go nie cierpię, bo on jest trochę dla mnie nudny, żmudny i w ogóle. Co my tu mamy? Ej, patrzcie. Jakaś dziura. Kurde. O, życie. Tylko tyle. Tu jest jeszcze kolejna. Patrzcie. Ciekawe, co tu jest. O nie! Po co ja brałem to? Ja nawet nie wiem, jak tu się pływa. Ja już wiem. Cholera, co to jest? Nie wiem, ja zbiorę dla jaj 8 tych czerwonych monetek. I zobaczymy, coś z tego wyjdzie. Tutaj kolejne są.
Cholera, tylko że ja muszę wziąć tlen, bo inaczej to się... Nie, chyba że... Dobra, kij z tym. Ja muszę zebrać te pieniążki. Dobra. Jeszcze 3. Fuck, mi się tu przerywa wszystko, no. Musi. I ósemka. Haha. Motherfucker. Jest. Udało się i teraz możemy tylko doganiać tą gwiazdkę, która jest niedobra. A, zbierajmy swoje monetki. Co mi tam szkodzi? Moment. Tutaj się trochę dziwnie zbiera. Dobra. Dobrze. I szósteczka zebrana. Super. Czyli już zebraliśmy jedną sekretną gwiazdkę. No i dobra. To może być na tyle. Jeszcze zobaczmy, czy tutaj też można wejść. Tak, tutaj jest podstawa. Tutaj powinien wcześniej wejść. Tutaj dostaniemy taką wiadomość od tej całej księżniczki. Tylko gdzie była ta informacja? Cholera! No mi się ciągle musi przycinać. O, tutaj. Tak. Dobra. Nie martw się, Peach. Ja zrobię z tobą porządek. <laughs> Nie no, zrobię z tym wariatem, Bowserem głupim. Jeszcze dwie gwiazdki. Dobra, to będzie na tyle. Do zobaczenia. Super Mario 64, motherfucker. Znaczy, no dobra, no przesadzam z tymi słowami, ale no cóż. Cóż. Co ja mam robić? Dobra, no to do zobaczenia.